Jak kiedyś, wiesz, dawało się ofiary bogom, to my damy ofiarę killerowi.
Możesz.
Ta, mhm.
A, to jest to miejsce.
Tu jest generator. Tu jest generator, tylko to jest samotny generator.
Demolamus.
Wow. Słyszę.
A jak myślicie, jak długo jest taka licencja, tak szczerze? Jak myślicie, jak długo zostanie dla Demogorgona? Z rok?
Nie wiem, to zależy od Netflixa. Mhm, tak, to trafiło mnie, na pewno widziałem, trafiło mnie, tak.
Kurwa! Musisz przychodzić tu, gdzie gena robię.
No, dopiero zacząłeś wtedy.
No wiem, chciałem zrobić skill checka w terrorze i...
Wróciłem do tego swojego gena jak coś.
Ok.
Tylko morderca też tu jest.
No ja tam mam to w dupie.
Aaa! Kurde, spieprzyłem to.
O kurwa, dwa geny naraz?
Palet? A dobra.
No.
Nice.
Co?
Dwa geny, że nice.
No, dwa geny, dwa geny.
Czy tam jest blisko?
Ja.
A.
Dobra, widział mnie, ściągam cię i uciekamy. Masz piąć hita, jeśli chcesz.
Skąd ja mam Dead Harda? Ej, ja mam Dead Harda tej! O, wow. Tuneli mnie tej. Kurde, nie zauważyłem, że wyskakuje nade mnie. Ale tuneli, sukinsyn.
No gdzie jest jakiś gen, ja pierdolę.
Na dole przy Maxie jest.
A tu jest ta.
Dobra, ściągam.
Kurwa,
I uciekaj.
z tu gena zacząłem robić, nie zauważyłem, że tu jest ta.
W którą stronę?
Odbyt.
Nie wiem.
Mhm, w mordercę.
O, tu jest w ogóle gen. Ty parcy dałeś na tego gena?
Tak, na tego jednego. Mhm.
Co tu jest taki śmieszny cień, że wygląda, jakby ktoś tu był?
Nie wiem.
Dobra.
Może ktoś jest za ścianą. Robi gena.
Nie no, obok mnie.
Może.
Jakby stał tak.
A.
Zgubiłem zabójcę, jest.
Kurwa, każdy robi innego gena.
No i dobrze.
Dobrze.
Leżę.
Na coś jakiś terror to nic. O, jest skillcheck, jeszcze jeden.
O, dwie osoby do nas.
Ja pierdolę. Jest.
Biegena.
Robi tą.
Mojego.
Odbyt.
Jest obok mnie. Patrzy, idzie na górę.
No do mnie, bo mi tu wybuchł gen.
Dobra.
Dobra, chuj spierdolę. Ja pierdolę. On bokiem może uderzać.
Pink. Mnie też tak uderzył chamsko. Czy się tepnął?
Nie wiem.
Jest u mnie jest.
Okej.
Mam połowę, ale nie naładuj się, bo poszedł sobie. Ale mam połowę. A nie, czekaj, wraca się, może ściągnę się, czekaj.
Leczyć się, BuzzAlt?
A, wylecz.
No nie, no 80%, ściągnijcie mi będą dwójkę.
No, tamta poszła po ciebie.
No ona mnie nie ściągnie, ona se kica normalnie pod paletą.
No bo to jest kurwa 69 prestiż, tam 60.
On stoi przy palecie, no stoi sobie dalej. Na górze, na pięterku, stoi sobie przy palecie, no stój sobie dalej na palecie.
Kto ona?
No tak.
A on gdzie jest?
On chyba się do niej teraz tepnął. Nie, to się do mnie. O, mam, o, udało mi się, nastakowało mi się.
A, dobra.
Pa, sam się ściągnąłem, normalnie, pa, randomy bezużyteczne.
Nice. Ja już biegłem po ciebie. To ja idę znaleźć tego swojego gena, bo on go chyba nie kopnął.
Wiem, ale goni mnie dalej, więc spokojnie, ja już umieram.
No, rób, rób, rób.
Nie wiem, ale no wiem, no.
Tam są partsy. To nie jest z tej strony mapy. Tam są partsy.
Dobra, idzie tu, nieważne.
A, ona go dokończyła. Chodź tu, chodź tu, Lionik.
Miałem tylko uważać, bo on tam jest z tyłu.
Nie, jest na dole, bo coś niszczy.
No, gena, bo był ładnie zrobiony.
No to Max chyba go robi.
Tak, tak, to jest ten nasz.
Nie wiem, gdzie on ma odbyty jeszcze.
No jeden na górze i dwa na dole, ja wiem.
Obok właśnie postawił.
Widziałem, że się tepał.
Czy nie ma przed nami odbytu, czy mi się wydaje? Nie.
Nie wiem.
A jest tutaj, no przed nami jest tutaj.
Dawaj.
Dobra, nie wiem, niszczy go czy zostawiamy?
No kurwa, pytanie, Lion.
To jest jeden gen, a to na dole jest ładnie zrobiony.
Ułatwiamy gościowi grę, czy utrudniamy?
Ale wiesz... Znaczy, ale on tak to widzi, że ktoś niszczy mu portale. Jak to przyjdzie tutaj.
Jak zniszczymy, a nie jak niszczy.
No tak. No jak zniszczymy, no i jest tutaj.
Tamten gen chyba trzeba się pożegnać z nim.
<coughs> Ja za tobą.
No i dobrze.
Czy mogę wrócić do tego? Na dole, gdzie jest wejście?
Kurwa, paleta jebana.
Pod toaletą?
Ta.
Nie zdążę.
Nie zdążę.
Nie zdążysz. Jesteś w chuj za daleko. No i dobrze, że za mną poszedł, bo przecież ja nie wisiałem, a ty kurwa byś miał gen
No.
No.
Mhm.
Ja właśnie dlatego się bałem, bo nie wiedziałem, czy ciebie, czy będzie chciał mnie dalej gonić, czy ciebie.
odbyt rozwalił.
O, dobra. Czemu tak się to nazywa?
Dobra, chodź, bo on się tutaj kurwa tapnie.
Tak, tak. Na górę? Na górę.
Tepnął się do gena.
Oj kurwa, trudny. No dawaj.
On teraz pilnuje se genów teraz, więc uwaga.
No bo ma ostatni, no to.
No.
Idiota. To by głupi jakby nie. Ten.
Mm.
Ty w ogóle ta Klaudetka to ona w ogóle się chyba nie ganiała jeszcze z nim ani razu.
No nie, ona cały czas się uciekała i robiła gena. Ale nie killerowi, tylko po prostu uciekała, zanim killer zanim ją zauważy. Dobra, killer tu idzie.
No to zostawmy ją, niech robi tego gena ostatniego, kurwa.
W sumie i tak nie dała punktów, więc można.
No będziemy się kurwa narażać. Więc my się skitrajmy.
To najgorsze, dwa geny są na dole i są portale przy nich.
To trzeba zniszczyć portal.
No ale tak to on tu się wraca cały czas. Jak niszczysz portal, to on idzie do tego portalu i kładzie drugi raz ten portal.
No ale on nie ma nieskończoności portali.
O Boże, jeszcze biegła mi. Ale jak mu niszczysz, to on zwraca mu się ten portal.
Nie no, przecież tak to nie działało nigdy.
Nie? Że jak mu...
Jak mu niszczysz, on może postawić portali tyle, ile chce, gdzie chce, tylko może mieć ich maksymalnie określoną liczbę na mapie naraz.
Oho.
Tak to działa. I zawsze tak działało od samego początku. Ma określoną ilość portali, to jak Wiedźma, też może sobie te określoną ilość.
Znaczy nie, Wiedźma to inaczej ma tak, że jak ktoś zniszczy pułapkę, to potem wraca do niej ta pułapka.
No, to jest tak jak Wiedźma. Wie.
No, czyli jednak, no, czyli mam rację. No.
Niszczy gena jakieś na dole.
Jak mu zniszczysz, to on
No.
Niszczy drzwi.
stawia kolejnego na to miejsce. A na górze czy na dole niszczy?
Na dole.
Na dole.
Nie wiem, czy chcę ją ściągać.
Idziecie po nią? Idźcie, przydam się jedna osoba.
Wiesz co, żywa tarcza zawsze się może przyda. Może będzie chciał
Ale jak ona się
Tak.
tunelować.
kitra, to co to jest za... O kurwa, przyszedł tu przed chwilą.
No.
Cicho, cicho. Kurwa jest.
Biegaj! Gdzie jest ostatni trzeci gen? Bo ja wiem, gdzie są dwa na dole, a gdzie jest ostatni?
Ja też wiem, gdzie są dwa właśnie, nie wiem, gdzie jest. I Lion ściągaj niż ją, co nie?
Mam iść? Aha, dobra, to idę.
On tam jest obok, niszczy paletę, którą zrzuciłem.
No, bo ja robię gena.
Dobra. Mogę się ściągnąć.
Tam jest. Pod hakiem.
Tylko że on tu się tepa. Aha, dobra, tepnął się.
Tepnął się do mnie teraz. Uwaga, bo biegnę mniej więcej w jej kierunku.
Tepa się do nas.
O kurwa, to jest długi mecz.
Ale goni ją, wiedziałem, widzisz, jednak się przyda, jednak się przyda. Widzisz? Jednak ją tuneluję.
Kurwa, to jest zrobione.
Mam w ogóle haka plagi.
No.
No.
Zorientowałem się w porę, co nie?
O, ale 360 normalnie poleciała, nie trafiam.
Jakoś mi jej nie szkoda.
No mi też nie jest.
Kurwa, nie wiem, czy on jest na górze, czy na dole. On strasznie głośny pech.
Na górze jest, ja zeskoczyłem, jest teraz na dole. Jesteśmy na dole, na dworze teraz biegnę.
Gdzie jest gen? Kurwa. Cześć.
O, wyleczę cię.
Ma tego, najlepszy staw na koniec. Ej, aż taki daleki zasięg? Ja myślałem, że to nie trafi, że to daleko jest, no.
A, widzisz.
I te przez schody
O,
Ała.
normalnie mnie trafnął, jak byłem powyżej. On był niżej tych schodów. <clears throat> No cóż mogę powiedzieć, no powodzenia.
Mhm. Może to ja wszystkie lampy zrobię. Ej, brakuje nam ewidentnie jednego gena.
Kurwa, nie wiem, czy on jest na górze, na dole. To jest upierdliwe bardzo.
Na dole. Przy bramie. Robi portal przy bramie. Albo nie, fejkował portal. Stoi pod bramą.
Nie, tak, robi.
Robi. Ale z daleka nie widać, że jest... A, ty też tu byłeś, bo ja tu na górze stałem.
A, ja byłem na dole akurat.
<laughs> Nie wiem, czy mam geny jakieś kręcić.
No ja też nie wiem, co ja mam robić, więc wiesz.
Czy terror?
O kurde, zauważył mnie. O nie, nie udało mi się. Ciul, palę.
Pal wszystko, co leci.
I nie zapominajmy, że mam jeszcze wspaniałego Dead Harda,
No masz.
którego zmarnowałem.
O kurwa, wy jesteście na górze?
No. Jestem pod paletą, XD.
No, ja jestem za daleko.
Nie, spokojnie, masz.
Po drugiej stronie
Zmarnowałem Dead Harda, myślałem, że dziabnie. Jednak nie dziabnął, tak. Ostatni ratunek bezpieczeństwa dodatkowy. Do powodzenia w znalezieniu klapy.
Dasz radę w klap. Zawsze, zawsze miałeś farta w klapach, BuzzAlt.
Nie.
No a teraz udało ci się otworzyć klapę zamkniętą.
A on na mnie biegnie.
To trzeba mieć...
Ciekawe, jakim cudem mnie zauważył.
O, on zdechł.
No, ale to taki szczegół. W sensie, jak wiedział, że tam jest.
Masz
<gasps> Klapa!
Nie, nie, BuzzAlt!
klapę, klapę!
Dasz radę!
Nie.
Dobra. I co? Ty nie...
Jimmy wczoraj uciekł 3 razy klapą, kurwa. Ja tylko raz.
Widzisz, miałem rację, że uciekniesz klapą. Widzisz, ja to mówię ci.
Ja właśnie chciałem, ja tak miałem taki moment, że chcę wejść na tą górę, ale mówię, po co, kurwa, może będzie klapa.
Widziałem ten temat. Odblokuj przyszłej tyle skrzyni, 6. Jej, to proszę dary na skrzynię teraz. Teraz idziemy tutaj.
Masz tu skrzynię zaraz obok.
O.
<gasps>
No i tak szczerze korciło mnie, żeby otworzyć właśnie tą skrzynię.
Miło z waszej strony.
No co, masz dodatkowe 6 skrzyń.
Czerwony klucz tu jest.
Bo jeszcze random dał chyba.
5.
A, to 5.
5, bo myśmy wzięli po dwie i Max wziął jedną.
5.
Aha.
No. Złamany klucz, teraz następny. Aktualnie zostałem bez przedmiotu, fajnie.
O, dzwonek.
No.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
To jeszcze nie, za wcześnie.
W ogóle ciekawe, jak będą skiny świąteczne w DBD. Jakie będą skiny. Mnie to ciekawi.
Jest po drugiej stronie mapy od nas, jak coś leje.
Okej. To dobrze.
Czemu ja słyszę terror obok siebie? No nie jest po drugiej stronie, jest centralnie na tej samej stronie.
No był. No nie, no po drugiej stronie.
Ta sama strona.
Zależy, z której perspektywy patrzysz.
Po drugiej stronie domku, tak.
Ej, tu jest klucz. Ej, mogę wziąć ten klucz?
No jak najbardziej.
Dobra, to sobie go później wezmę. Ej, a to jest ej, jest apteczka jeszcze eventowa.
Co to jest?
No, fajnie.
No jakaś apteczka.
No bo to ja moja, ja ją wziąłem.
Okej.
Ja aktualnie w piwnicy siedzę i przeszukuję skrzynię.
Idę po nią.
Tylko przeszukiwanie skrzyni nie działa zbytnio. O kurde, kolejny.
Kurwa, jest zaraz za mną.
Są trzy klucze na mapie, więc wiecie. Jeden jest w piwnicy, drugi tam.
Dobra, dobra.
Jednak po nią nie idę.
Ja po nią idę.
Chodź, uleczy się. Ale żeś się obsmarował normalnie ketchupem, teraz muszę się całego wyczyścić.
No. Jadłem parówkę i...
O parówcze, uciekaj!
O kurwa. Jak to?
Właśnie. Dobra, dobrze rób, dobrze rób, żebym cię mógł podnieść. Dobrze rób, dobrze rób. Aj. Incognito, panie. Incognito. Patrz, nie wraca.
Patrzę.
Jest przy radomce.
Dobra. Aj, zrób tego tego, no.
No właśnie, chciałem to powiedzieć.
Aj, no osobowe, to rób. Uciekaj, uciekaj!
O kurwa.
Ale on cię nie lubi.
No ale serio, kurwa.
Ale on cię nie lubi.
Kolejny klucz, kurde. Co jest? Fajne klucze wpadają.
No Jurgena, chodź.
Kurwa, serio się cofnął kopnąć tego gena, którego dotykałem przez 3 sekundy.
Może gra pod Trigena, wiesz. On pilnuje sobie trzech genów teraz, no to jest jeden z jego trzech genów.
Przez 3 sekundy.
Byłem w trakcie leczenia, bo chciała być leczona zamiast gen, ale spoko. Dobra. Czas zakończyć wyzwanie.
Idzie ktoś po nią?
Ja mogę pójść zaraz.
Właśnie nie, one są niedaleko, jest na drugim końcu mapy.
Ja idę, chyba że znowu na niego trafię.
No ja jestem obok ciebie w sumie, Lion, wiesz.
O, jest tutaj, no nie gadaj, serio.
Ja go ściągnę, zostawiam.
Dobra.
O Boże, ale on szybciutki jest, szybko raz.
Bo ja mam ten.
To ja idę otwierać wszystkie skrzynki, żeby były. Tam obok
Zostawił mnie.
Co ty robisz?
Liona jest apteczka.
Ej, co on robi? Czemu on tak robi dziwnie?
Co się kurwa nie ruszaj.
Nie wiem. Tu jest kolejna skrzynka.
O kurwa!
Czy tunelił?
Ja go nie widziałem kompletnie.
No, przecież to dzwonek, ale nie dziwię się.
Może ma tego,
No tak, ale to coś widać, nie? Trochę.
może ma tą pigułę.
Presja.
Kurde. O, nie trafił we mnie.
O.
So unexpected. I znowu, wow, okno zadziałało, nie wierzę w to.
Gdzie jest ten gen? O, to tam.
Kurde, trafił mnie.
Tego gena słyszałem.
Mua.
Ile tu kluczy?
No, klucze same mi powypadały.
Kurde, nie wierzę. <laughs> Najlepsza lupa kłoda. <laughs> Dosłownie, nie trafił mnie w kłodę, bo uderzył w kłodę raz.
Osło.
Ale to tylko raz.
Dobra, idzie za mną?
Uważaj, uciekaj.
Aj, trachnął mnie.
Nie podchodź, wylecz się na spokojnie.
Nie zdążę się wyleczyć, miałem tak mało apteczki, że wiesz, już się raz wyleczyłem. Została mi tylko jakaś mieć.
Na mapie są jeszcze dwie. Jedna chyba tam, gdzie obok ciebie była, tego gena, jak przy... No, obok twojego gena, którego zrobiłeś. Kopię tego gena i nie widzę go aktualnie.
Iść po ciebie, czy co?
Dobra, uciekaj, uciekaj, ja się cofnie.
O kurwa, jest za mną.
Dobra, leczymy się.
Dobra, to leczymy się. Chodź tutaj za tym, z tyłu, tu, żeby nas nie widział. To może mieć pigułę, ale...
O, to jest apteczka, czekaj, czekaj, apteczka tu jest. Niedokończona oczywiście. Ale chodź mnie wyleczyć, tak, ty najpierw.
Dobra.
Ja cię później apteczką doleczę. Bo ona jest tak...
Nie musisz apteczką.
Nie. Co?
Jeśli chcesz, możesz zostawić sobie apteczkę na później, ja wiesz, nie potrzebuję.
Nie, nie, jest jeszcze ta jedna.
A, dobra.
Widzę nawet dwie. Tak, tam jest jeszcze jednak. Więc na spokojnie, nawet są skrzynki, klucze, a więc na spokojnie.
Dwa razy mnie nie trafił. Dwa razy trafił w powietrze.
Dobra.
No, bo on nie umie trafiać, on na spokojnie. Nie, nie, nie martw się bardzo. To nie tylko tak solo miał. Dobra, to i tam Lion po BuzzAlta, a ja robię gena.
Idę. Ej, trzeba najlepiej zrobić tego na środku gena, tak szczerze, albo w górnym.
No, to idę robić.
Będzie gen. Dobra. Chodź, chodź, chodź. On tu jest, on tu jest, uciekaj!
Gdzie?
Blokuję go, blokuję! Uciekaj! No nie, nie w to!
A, ty...
Nie!
A, tunel, kurwa. Jebany.
Czekaj, idzie za mną.
Nie, podnoś.
Nie, nie idzie za tobą.
Nie, jednak nie. Tylko mnie przestraszył.
Chciał cię przegonić.
No.
This is my rock! Rock and roll! And this is my shakalaka.
Dobra. <laughs> To było.
Mógł sfejkować.
Kureczka.
Dobra, idę znaleźć ten klucz. To był chyba...
Kluczów masz cholerę. W piwnicy, na środku tam, gdziekolwiek pójdziesz.
Nie, to jest apteczka. A gdzie była piwnica?
W głównym jest.
No, tam, dobra.
I on idzie do głównego, w stronę głównego. Ja się poświęcam jak coś, a więc wiesz, żeby nie było. Chodź, czekaj, bo on jest koło mnie teraz. Może sobie... Dobra, już się przestało robić.
Poczekaj jeszcze, zanim Lion sobie klucza nie zdobędzie.
Dobra.
Mam klucz.
To mogę się poświęcić?
Tak, możesz.
Dobra. Musiałem jednego trafić, żeby się upewnić. Czy na pewno? Dobra, jeszcze jeden skiczek. Wytrzymaj, wytrzymaj, wytrzymaj.
Wytrzymam.
Trzymaj, trzymaj mocno.
Trzymam, trzymam, wytrzymuję.
Lion się gania w piwnicy wokół haka.
Takiego nie, nie. Nie goni. Patrz, jaki wielki hak.
Się śmieję, jakby tu zszedł teraz.
<laughs> Ja też. Tak sobie widzi, jak ja się kręcę wokół haka.
Okej.
Kuźwa.
Dobra, dobra, dobra. Idź, idź.
Ale on tam w górze był.
Nie widział cię. Rozjebał tylko wejście. Na niewidce.
Szukaj, szukaj, szukaj.
No, i ja tak właśnie śmiesznie już uciekłem, bo myśmy grali na rozgrywce. Typiarz zamknął klapę, nie? Ja wziąłem klucz od tego jednego ziomka, co umarł.
O Boże, to gdzieś tam jest.
A ten łaził po górze i między bramami, a ja szukałem sobie na dole klapy.
No nie, no. No jeszcze.
Jeszcze no.
Nie no. Nie. Nie no. A szybko mnie znalazł, to gdzieś tu blisko była ta klapa, ja jej nie słyszałem. Czy co?
Pewnie blisko.
Nie.
Nie, ja jej w ogóle nie słyszałem w ogóle. A on tak blisko dosłownie zamknął klapę i od razu już mnie znalazł.
Bo zamknął na niewidce i on jest szybki przecież na niewidce, no to ma kawałek.
No tak, ale jeszcze tak, wiesz, tak zamknął klapę i od razu jeszcze mnie znalazł. Dosłownie nawet nie minęła chyba minuta.